Po co wy tak oglądacie dziennik te- telewizyjny? Po co wam są potrzebne wiadomości? Zajmijcie się tworzeniem wiadomości, a nie oglądaniem. To jest, to jest bardzo mądra myśl. E, I okazało się, że to można zrealizować. Że my możemy dziennik telewizyjny wypełnić, nasz, znaczy nie wypełnić, ale częściowo wypełnić naszymi sprawami z naszej inicjatywy, a nie czekać wiernie, aż oni coś o tym napiszą. Zrobiliśmy jeszcze coś innego. Zaczęliśmy organizować naszych członków, żeby reagowali na wszystko, co jest na temat Polski w środkach masowego przekazu. Jak było coś pozytywnie, to żeby dzwonić czy pisać i wyrażać z tego powodu zadowolenie. Poklepać po ramieniu tych ludzi, którzy byli odpowiedzialni za, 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 za dany program czy dany artykuł. Każdy to lubi i każdy z przyjemnością odbierze pozytywne, prawda, objawy uznania dla swojej twórczości czy działalności. E, jednocześnie zajmować wyraźne stanowisko, jak nam się coś nie podobało. Tłumaczyć, poprawiać, wyjaśniać, protestować albo atakować. W zależności od potrzeby. I też bez żadnej jakiejś odgórnej akcji z naszej strony. Nie było tego, że powiedzmy, że tutaj, prawda, z K C wychodzą instrukcje, jak się ustosunkować do danego artykułu. Tłumaczyliśmy wszystkim naszym członkom, że, że, że stary, Bozia ci dała główkę, dała rączki, myśl i działaj jak potrafisz. Nie czekaj na instrukcje, nie czekaj na zalecenia, nie czekaj na, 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 na opiniowanie z naszej strony. Jesteś taki sam mądry jak my wszyscy. Jeśli czujesz, że masz coś, że, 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 że coś cię uraża, to wiesz dlaczego, wobec tego idź i nakopiej. I ciekawe, że to działało. Były momenty, zresztą czasem żeśmy organizowali akcje. Na przykład jak się, i w dalszym ciągu to robimy, jak się ukaże w B B C jakiś program, czy, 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 czy w, innej, w innym kanale telewizyjnym, jakiś program, który e, uważamy za negatywny, no to pach, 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 dzwonimy kilka telefonów do, do, do kilku członków, ci, tych kilku członków do kilkunastu innych, tych kilkunastu innych do kilkudziesięciu, a potem wszyscy huzia na, na, na B B C. Dzwonimy w ciągu, w ciągu dwudziestu minut, wszystkie linie do B B C są zablokowane.
I, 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 i tam się urywa im się w ogóle telefon, bo, bo po kolei muszę odpowiadać na, na, na telefony z protestami, a, a, a na linii czeka dalszych, dalszych czterdziestu klientów, żeby ich opieprzyć. Um, I to działa. Myśmy potrafili, używając tych metod, zupełnie zmienić politykę redakcyjną niektórych programów. Myśmy przede wszystkim zrobili jedną rzecz zasadniczą, żeśmy wytworzyli e, poczucie, że to, co się o nas pisze, czy to, co się o nas mówi, czy pokazuje, jest odbierane krytycznie przez ludzi, którzy coś na ten temat wiedzą i że byle G nie przejdzie bez, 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 bez walkowerem. Że są ludzie, którzy się tym interesują i mają na ten temat coś do powiedzenia. I to wcale nie trzeba tysięcy telefonów. Czasem wystarczy kilka, żeby zupełnie ustawić inaczej danego autora czy danego reżysera. Że w przyszłości on się bardzo stara, już nie, bo to jest proste założenie. Ludzie zdejmują z półki, ludzie muszą, dziennikarz musi zapełnić szpalty, czy zapełnić czas w programie. Jeśli może po prostu mechanicznie z półki zdjąć, co tam leży, prawda, i pach, pach, pach wrzucić, prawda, do tego kotła, to okej. Nie wysila się specjalnie. A jeśli mu na półkę podrzucą coś z ambasady P R L, czy, prawda, czy z innej, prawda, z innego źródła i to tam leży i on to zdejmie i mechanicznie użyje, i jeśli mu to przejdzie bez większego, nikt na to nie zwróci uwagi, to on to robi dalej. Natomiast jeśli, jeśli ludzie mówią, chwileczkę, chwileczkę, co za bzdury pan pisze? Od kiedy to Jerzy Urban jest dla pana źródłem, z którego można bezkrytycznie korzystać? Um, okazuje się, że te metody działają bardzo skutecznie. Z kolei jeśli niewiele było o nas, bo koniunktura jest różna, są momenty, kiedy było bardzo dużo, są momenty, kiedy, kiedy jest mniej, to też zwracaliśmy się, chwileczkę, takie ważne rzeczy dzieją się w danym momencie w Polsce, dlaczego wy nic o tym nie piszecie? I to jest jedna z funkcji, którą każdy z nas może spełniać bardzo, bardzo pozytywnie. I tutaj nie trzeba mieć wielkich znajomości, nie trzeba być, nie trzeba mieć jakiegoś dogłębnego rozeznania politycznego. Wystarczy trochę zdrowego rozsądku i odrobina osobistego zaangażowania. Na to nawet nie trzeba organizacji. To jest coś, co każdy z nas może zupełnie dobrze i skutecznie robić. Um, lepiej jest, jeśli to jest zorganizowane oczywiście, bo można być może osiągnąć lepsze rezultaty. Natomiast To samo żeśmy zastosowali, jeśli chodzi o, o polityków. Przeciętny polityk to jest zwierzę, które jest zajęte głównie utrzymaniem się na stołku. To jest jego główne zadanie życiowe. I to trzeba rozpoznać. To jest naturalna, oczywista rzecz. On się zajmuje zyskaniem sobie poparcia swoich wyborców, czy poparcia, powiedzmy, swojej hierarchii partyjnej, a, a poza tym e, według hierarchii swojej własnej, powiedzmy, hierarchii ważności, rzeczami, które go interesują najbardziej. I nawet jeśli jest przychylny, ogólnie przychylny takim historiom jak nasze, to nie ma czasu, nie ma fizycznie czasu na to, żeby ślęczyć i studiować po kolei, co i jak w tych sprawach stoi. Nie ma czasu na to, żeby, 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 żeby dawać do tłumaczenia wydawnictwa podziemne i z nich wyszukiwać, powiedzmy, te istotne wiadomości. Nie ma czasu na to, żeby studiować polską prasę. Nie ma czasu i nie ma potrzeby. Mało tego, nie ma czasu na to, żeby się zastanawiać i wyciągać z tego wnioski, a potem jeszcze kombinować, jakie by tu podjąć praktyczne akcje w związku z tym. Natomiast jeśli taki przychylny nam ogólnie polityk dostanie od nas w kilku zdaniach streszczenie, i to bardzo skondensowane streszczenie, o co chodzi i co od niego chcemy, to zupełnie inaczej sprawa wygląda. Bo okazuje się, że, że często bez większego wysiłku może zrobić to dla nas po przeczytaniu tych kilku zdań. Mam tutaj typowy przykład. Jedną z rzeczy, którą robimy regularnie na terenie Parlamentu Brytyjskiego, to jest e, wymuszanie na tym parlamencie, przepraszam, nie wymuszanie, ale e, e, inicjowanie w tym parlamencie e, różnego rodzaju akcji, konkretnych akcji na rzecz e, naszej wspólnej sprawy. I na przykład po ogłoszeniu ostatniej amnestii powstała w pewnym momencie e, pewnego rodzaju euforia, a na tym tle twierdzi się, prawda, nie ma więźniów politycznych w P R L, e, prawda, pełen liberalizm zawiał, prawda, w, w, nasz, prawda, w naszej ojczyźnie. E, wszystko idzie ku dobremu i wszystko jest bardzo fajnie. To jest coś, co jest lansowane oczywiście przez władzę i czasem bezkrytycznie przyjmowane przez środki masowego przekazu. A jak piszą w ten sposób o tym środki przekazu, to tak to też odbierają politycy i potem to przysycha.
My zawsze w takich momentach kontrujemy te niewłaściwe próby, próby, próby niewłaściwego przedstawiania sytuacji. W tym wypadku żeśmy robili to w parlamencie. W grudniu, dwa miesiące temu, a wprowadziliśmy na przykład na wokandę Parlamentu Brytyjskiego e, ta, e, postulat poselski. Postulat poselski to jest forma zwracania się, forma, e, mechanizm, przy pomocy którego posłowie zwracają uwagę parlamentu i rządu na jakiś specyficzny problem. I e, tutaj przeczytam ten, znaczy przetłumaczę, to, to jest po angielsku. E, postulat poselski numer trzysta pięćdziesiąt z tej, prawda, z tej sesji parlamentu. Mówię tego mówię? E, e, pod tytułem e, Więźniowie polityczni w Polsce. I tutaj mówi, e, ta izba, to znaczy Izba Gmin, e, z zadowoleniem przyjmuje wiadomość o uwolnieniu szeregu więźniów politycznych w Polsce, ale wyraża ubolewanie, że rząd polski dotychczas nie wycofał oskarżeń, które są skierowane przeciw tym już uwolnionym więźniom. Ponadto Izba wzywa do uwolnienia tych, yy, tych, którzy są wciąż więzieni w P R L bez wyroku z powodów politycznych, a w szczególności Andrzeja Kumora, Zygmunta Grzesiaka, Jacka Mleczko, Maria, Mariana Stachniuka, Jerzego Orła, Stefana Stosza, Zdzisława Hebdy i Krzysztofa Ochela, którzy są złośliwie oskarżeni o terroryzm, ponieważ usiłowali użyć e, urządzenia strzelającego do, do rozpraszania ulotek. Ponadto Izba wzywa rząd jej królewskiej mości, aby naciskał na władze polskie o przywrócenie Związku Solidarność zgodnie z Konwencją osiemdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt osiem Międzynarodowej Organizacji Pracy, które to konwencje Polska podpisała. Jest to bardzo do rzeczy dokument. Jasne, niech się nikt nie spodziewa, że posłowie brytyjscy sami z pamięci te wszystkie polskie trudne nazwiska by znaleźli. E, myśmy to przedstawili w tej formie, myśmy poprosili naszych, powiedzmy, zaprzyjaźnionych posłów, żeby to w parlamencie przedłożyli. I teraz działa następujący mechanizm, że jak taki postulat poselski jest przedłożony w parlamencie, to natychmiast jest wydrukowany i rozdany wszystkim posłom w parlamencie oraz wszystkim dziennikarzom akredytowanym przy parlamencie.
Następnie, jak taki, i, a inni, występuje się wówczas do innych posłów, żeby dołączyli, żeby, żeby się dopisali do tego, żeby, pod, żeby podpisali się pod tym dokumentem. Za każdym razem, jak chociaż jeden poseł dopisze się do tego, do, tej, do, do, do listy posłów popierających to, cały dokument musi być wydrukowany jeszcze raz i rozdany wszystkim posłom parlamentu i wszystkim dziennikarzom akredytowanym. Chciałem Państwa poinformować, że ten dokument, i mało tego, daleko, my normalnie kombinujemy tak, żeby ta, ten proces trwał jak najdłużej, żeby możliwie codziennie ta sprawa wracała na wokandę jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo to utrzymuje zainteresowanie i posłów, i prasy, i rządu. I wytwarza pewnego rodzaju e, klimat. E, ten, e, ta, ja rozmawiałem wczoraj od Wojtka znowu z, z moim biurem i w tej chwili mamy coś trzydzieści pięć podpisów posłów na tym. Także powiedzmy tych czterech podpisało to za pierwszym zamachem, ponad trzydzieści razy ten dokument został drukowany i rozprowadzany. I będziemy to prowadzić dalej, bo nasze biuro rozsyła w międzyczasie do coraz to nowych posłów prośby, żeby, żeby się do tego dołączyli. A nadto, ponad, powiedzmy, jak są posłowie oporni, to prosimy nasi, naszych członków, żeby pisali do nich. I facet pisze do, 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 do posła w swoim okręgu wyborczym, bo, bo ta, w Anglii to jest na tej zasadzie, że poseł jest, prawda, przy jakimś okręgu konkretnie. Ja jestem tutaj, prawda, pańskim wyborcą i bardzo proszę, żeby pan był łaskaw poprzeć tą sprawę. Ciekawe, że taki jeden list czasem wystarcza.